Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swych uczniów, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego. A oni odpowiedzieli, jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. Jezus zapytał ich, a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr, ty jesteś Mesjasz, Syn Boga Żywego. Na to Jezus mu rzekł. Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem ciało i krew nie objawiły ci tego, lecz ojciec mój, który jest w niebie. Otóż ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, opoka. I na tej opoce zbuduję mój kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. I tobie dam klucze królestwa niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie. A co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. A za kogo wy mnie uważacie? Ty jesteś Mesjasz. Odpowiedź świętego Piotra jest prawdziwa. To jest rzeczywiście Mesjasz. To było pierwsze takie pytanie, jakie Pan Jezus swoim uczniom zadał. I dla Pana Jezusa było to świadectwo natchnienia Ducha Świętego. Dlatego też mówi, że jesteś Piotr, skała. Na tej skale zbuduję swój kościół. Wtedy Bawe potem kiedyś napisze, że nikt nie może powiedzieć bez pomocy Ducha Świętego Panem jest Jezus. Właśnie wtedy nikt też nie mógł powiedzieć, bez natchnienia Ducha Świętego Jezus jest Mesjaszem. Kościół jest społecznością wzrastającą pod natchnieniem Ducha Świętego, jest wspólnotą uczniów Chrystusa, ale pod działaniem Ducha Świętego. Ten, który ma być skałą i fundamentem Kościoła, musi mieć w sposób szczególny to natchnienie ducha, aby mógł prowadzić ten Kościół. I stąd niezmiernie ważne jest rozeznanie, co jest od ducha, bo to prowadzi Kościół do rozwoju. Jednak za chwilę, jak pamiętamy w tej dalszej części tej sceny, święty Piotr, który starał się Pana Jezusa pocieszyć, na posłowach Jego, że będzie wydany w ręce Pogan, będzie zabity, ale trzeciego dnia z stanie, usłyszał bardzo mocne słowa: zejdź mi z oczu Potem, niedługo, po kilku dniach, był uczestnikiem przemienienia Pańskiego na górze. Więc wydawałoby się tak, wie, że z Messiaszem, wyznaje to, widzi Jego chwałę, jaką miał pierwotnie Ojca, tę świetlistość, jego świętość. Natomiast wobec krzyża zapiera się swojego mistrza. Nie wystarczy wiedzieć, że Jezus jest Mesjaszem. Mało tego, jeszcze mieć jakieś takie świadectwo, jakby od tego przemienienia i cuda, które Pan Jezus dokonywał, był świadkiem. Czegoś brakuje jeszcze w tym wszystkim. To nie jest jeszcze prawdziwa wiedza, to nie jest jeszcze dojrzałość w tym zawierzeniu. Po staniu nad brzegiem jeziora galilejskiego, jak to opisuje święty Jan, jest podobny dialog. Ale Pan Jezus pyta, czy Ty mnie miłujesz, czy mnie kochasz. Trzykrotnie go o to pyta i potem mówi: Paść owce moje, paść baranki moje. Jakby ponownie mu przypomina, że On jest tym, tą skałą, na której będzie budował kościół. Można się zastanawiać, dlaczego Pan Jezus akurat Piotra, który się. Zapadł go w momencie sądu nad nim. Wybrał na skałę kościoła. Dlaczego na przykład nie Jana, który do końca był przy nim aż do ostatniej chwili pod, na Golgocie. Mało tego, Janowi powierzył swoją matkę. Otóż wydaje się, że Piotr przez to, czego doświadczył, między innymi przez ten swój upadek, dotknął dna swojej słabości i zrozumiał to, co Jezus w mowie w pieczarniku mówił beze mnie nic uczynić nie możeć. Sam był człowiekiem porywczym i zaraz chciał działać. Pamiętam, w ogóle wyciągnął miecz, chciał już walczyć, chciał według swojego wyobrażenia realizować tą misję Mesjasza, uczestniczyć w niej był gotów oddać życie. I myślę, że był gotów oddać życie wtedy, ale w walce. Natomiast kiedy Zobaczył, że Chrystus sam się oddaje w ręce straży świątynnej. Właściwie się załamał całkowicie. To nie było zgodne z Jego oczekiwaniami, wyobrażeniami. Okazuje się, że ta skała nie jest czymś idealnym, ale niezmiernie ważne jest doświadczenie wiary. Doświadczenie wiary. Doświadczenie tego, że to, co się ma w nas dokonać, to nie jest efekt tylko naszego wysiłku, naszej dobrej woli. Zdecydowania, ale to jest efekt działania samego Boga w nas. I właściwie do nas należy to, abyśmy Go do Twojego serca dopuścili, pozwolili Mu działać. W pierwszym swoim liście, który tutaj mamy jako pierwsze czytanie wzywa innych przełożonych kościołów lokalnych, paśćcie w do Boże, to jest przy was, strzegąc Go nie pod przymusem, ale z własnej woli. Jak Bóg chce, nie jak sami chcecie. Jako ci, którzy są żywymi przykładami na stadach, ze świadomością, że jedynym pasterzem naprawdę jest Chrystus. Jako żywy przykład wiary, nie jako ktoś ponad stadem, który rządzi nim, jako wiedzący w stosunku do tych niedouczonych. Tutaj to doświadczenie wiary, osobistego prowadzenia przez Chrystusa jest niezmiernie ważne. Słabość, której on, Święty Piotr, doświadczał. Jest niezmiernie cennym doświadczeniem, bo w tej słabości dopiero zobaczył prawdę tego powiedzenia Chrystusa, że we mnie nic uczynić nie możecie. Że najważniejsze jest to powierzenie się Jemu samemu, oddanie się w Jego ręce, aby On sam nas doprowadził do domu Ojca. Świadectwo Piotra jest dla nas wszystkich, którzy sami doświadczamy swojej słabości niezmiernie cenne. Gdyby był idealny, bez grzechu, nie byłby tak, powiedziałbym, wiarygodny dla nas. Człowiek, który doświadczył swojej słabości, jest bliższy tym, którzy tej słabości doświadczają.